Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire TV. Ponad 70 lat temu Związek Radziecki wybrał karabin szturmowy dla swoich oddziałów. W międzyczasie bardzo dużo się zmieniło. Mamy komputery kwantowe, internet. Wysłaliśmy Teslę w kosmos, ale wół roboczy rosyjskiej armii pozostaje niepokonany. Prezentuję Wam LCK-15 i LCK-12. To, co odróżnia LCK-15 od LCK-12, to magazynek. Reszta jest identyczna. Oba magazynki jednak wykonane są z polimeru i oba trzymają 130 kulek. W LCK-12 mamy ten bajerancki, trochę przypominający Pimaga, ale tylko trochę magazynek. Repliki posiadają w środku Magwell Spacer, więc magazynka nie włożymy za głęboko, a tak bywa w pewnych produktach konkurencji. Kolba. Tutaj rewolucja, jeśli chodzi o rosyjskie konstrukcje. Nie dość, że jest regulowana, nie dość, że przypomina kolbę od AR-15, to jeszcze, uwaga, składa się na lewą stronę. No cóż więcej chcieć od kolby. Wykonana z polimeru, prowadnica wykonana ze stopów aluminium. Chwyt pistoletowy profilowany, bardzo wygodny, wykonany z polimeru. Jeśli chodzi o bezpiecznik, selektor ognia, ma on małą półeczkę na palec wskazujący, dzięki czemu można zmieniać tryb bez odrywania ręki od chwytu pistoletowego. Pokrywa komory wykonana jest ze stali, na górze mieści się długa szyna RIS wykonana z aluminium oraz szczerbinka, która nieco przypomina tą w karabinie maszynowym PK, jednak jest to szczerbinka typu przeziernikowego. Regulowana jest zarówno lewo-prawo, jak i góra-dół, więc przy tak długiej linii celowania da radę z tego strzelać naprawdę celnie, precyzyjnie, bez używania optoelektroniki. Jeśli chodzi o pokrywę, ściąga się ją zupełnie inaczej niż we wcześniejszych konstrukcjach. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnego przycisku. Dźwignia z przodu. Dobrze włożyć ją z powrotem, aby nam się nie zgubiła i ściągamy pokrywę. Pod pokrywą mamy przestrzeń dla akumulatora i teraz z powrotem. Wymaga to na pewno nieco praktyki. Założę się, że rosyjscy operatorzy też muszą się tego nauczyć od początku. Front wykonany z bardzo gęstego tworzywa, 4 szyny RIS, dwie po boku, krótkie można zdemontować, na dole i na górze szyny są stałe, na dodatkowe akcesoria. Jest tutaj całkiem sporo miejsca w porównaniu do oryginału. Bardzo charakterystyczny tłumik płomienia, też wykonany ze stali i zawieszenie, przepraszam, że wyceluję nieco w Waszą stronę, ale oczko zawieszenia obraca nam się prawie o 360 stopni, więc czy na lewej, czy na prawej stronie będzie łatwo przenosić tą replikę. Tyle jeśli chodzi o części zewnętrzne. Teraz przejdźmy się na chrono. Test na chrono przeprowadzimy na kulkach 0,2 grama firmy Specna Arms oraz akumulatorze Electro River 7.4.
Od wielu lat toczy się niekończąca się batalia pomiędzy AR-15 a rosyjskimi karabinkami szturmowymi, więc naszym celem będzie właśnie magazynek od AR-15. Będziemy strzelać na dystansie 10 i około 25 metrów. To niestety maksimum, ponieważ nasz ogrodnik ma wychodne i jest tutaj dużo, dużo zielska. No dobra, nie mamy ogrodnika, więc to wszystko, co wyciśniemy dzisiaj z terenu. Three shots, one kill. Obie repliki, a właściwie jak już wcześniej pokazałem, jedna replika z różnymi magazynkami, są bardzo wytrzymałe, zwarte i gotowe do działania zaraz po wyjęciu z pudełka. LCT no to jest marka, która mówi sama za siebie. Wiadomo, że fani rosyjskiego sprzętu czekali na to z utęsknieniem, już nie mogli po prostu doczekać się, kiedy będą mogli to zamówić. Oczywiście na rynku znajdowały się customowe produkcje tego modelu, jednak LCT weszło do masowej produkcji, więc Wy możecie teraz masowo je zamawiać, a my postaramy się masowo Wam je sprzedawać. Do zobaczenia następnym razem.